Synuś!
Tak, mamusiu.
Kochanie, yy, kolendę yy, ćwicz.
A którą?
No cicho! Jakie były ustalenia? Przecież ustalenia są już od rana, że cicho. Nagotowałam dzisiaj, pomyślałam, wiesz, będzie na suto. Zawsze tak skromnie, wiesz, co się będziemy, nie? Promocje były. Nie pomagaj mi. Ja nie takie ciężary dźwigałam, dziecko. A nie, to nie w tą stronę, czekaj, tak? Dobrze robię, czy nie? Bo nie wiem. Tu chyba. Ten krzyżyk mnie zmylił, kurde, krzyżyk na, krzyżyk nam spadł na podłogę. Słuchaj, kochanie, muszę ci powiedzieć, że ja yy, dźwigałam takie ciężary, bo yy, ty przed porodem, jak ciebie tam wymierzyli, ile, ile ty ważysz, nie? Jak ciebie wymierzyli, to wyszło, że ty masz jakieś trzy, trzy sześćset, trzy sześćset. A jak y, się urodziłeś, to się okazało, że sześć i pół. No, było co dźwigać, ci powiem. I to...
Mamusiu, śpiewać?
A śpiewaj, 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 śpiewaj.
Cicha noc, śpie...
Wyżej!
Cicha noc.
Wyżej. Ci, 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 ci. Wyżej ciągnij, no. Dobrze. Widzisz? Opłacało się, opłacało się chodzić do szkoły muzycznej cztery lata.
Cztery lata do tej samej klasy.
No. Dobra. Najważniejsze.
Mamo, już jest pierwsza gwiazda.
No.
Haha! Usłyszałem, gwiazda i jestem!
Wujek Stefan!
Cześć, Wojtuś, ależ ty rośniesz, no.
Cześć!
Gwiazda pośredniaka i król zasiłków. <laughs> Mój brat.
Siostra, ty się tak nie śmiej, bo ja dzięki pośredniakowi jestem ustawiony na cacy.
No nie mów, że pracę dostałeś.
Co ty, z pośredniaka?
No nie wiem, no.
Kochana, piętnaście lat przesiedziałem sobie na poczekalni, na krzywej ławce, nabawiłem się skoliozy i mam rentę jak złoto.
Ty to się nigdy nie zmienisz.
Nie.
Ty, ale ty masz fajny sweterek w te ciasteczka.
E? Kukiz piętnaście. <laughs> E? E? Jeszcze w pełnym składzie. Nie pytaj, gdzie Leroy. No.
Wykruszają się, nie?
Wykruszają się jeden po drugim, wiesz.
No.
Konta im tam zmieniają różne, wkradają się na konta, bzdury wypisują. Słuchaj, a powiedz mi, gdzie jest Marek?
No.
Co, on dalej do tych Indii wyjeżdża?
No. Zaraz po nowym roku. To jest nasza ostatnia wspólna Wigilia.
Następną już z małpami będzie obchodził.
Wiesz co?
Czyli niewiele się zmieni, mój drogi szwagrze.
Oho! Brawo, jest i nasza Mahatma! <laughs> Tak. Eee. A co to, w łeb pizga, że tak głowę okutałeś?
To jest turban, nie robię.
No, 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 no. Ty uważaj, do kogo kaszlesz. Jestem rencistą.
O, menda z rentą.
No.
To brzmi dumnie.
Wujek Stefan mówił, że w Indiach krokodyle dupami szczekają.
Bo to prawda. A wiesz, że są Indie? Hen za Elizówką. <laughs> No, no.
Stefan!
Tylko tam musisz uważać, żeby na Łagiewniki nie pojechać, bo tam jest, wiesz...
Stefan, proszę cię, przestań, Stefan, ty, ty naprawdę stanowczo za dużo mówisz.
A bo zimno jest.
Czas przełamać się opłatkiem.
Ja dziękuję.
Jak, jak dziękujesz? Przecież święta są. Coca-Cola na stole. Kevin sam w telewizorze. A ty się z nami nie chcesz opłatkiem przełamać? Dlaczego, Marek? No...
Wujek Stefan mówił, że Hindusi to to samo co Jehowi.
Wujek Stefan mówił też, że jak siedział w więzieniu, to tam rządził. A potem się okazało, że ani nie rządził, ani nie siedział, bo z siadaniem miał kłopoty.
Bo od ściany było zajęte.
Przepraszam cię, moja droga, ale my, hinduiści, nie przełamujemy się opłatkiem.
A my, renciści, a i owszem. Moja droga siostro, z okazji tych oto tego świąt życzę tobie dużo zdrowia i żeby ta turbanowa sekta jak najszybciej opuściła twoje mieszkanie. No, no widzisz, święta, czas wzruszeń, no. Głowę umyj. Ach, aż mi oczy teraz załzawiły, matko jedyna. <clears throat> Mniej octu, słuchaj. A tobie, smyku, czego życzyć? Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz renty.
Zdrowie i renta to się wyklucza.
W jakim ty kraju żyjesz?
W normalnym kraju żyję.
Słuchajcie, ja was bardzo proszę, chociaż dzisiaj przestańcie. Usiądźmy do stołu.
Mmm, a co my tu mamy? Rybka po grecku, karpik po żydowsku, śledzik po japońsku, wódka Finlandia. Prawdziwa polska wigilia. Bo hinduskiego nic nie ma. Częstuj się, szwagier.
Wojtuś, a ty wiesz, dlaczego jest cebula w śledziach?
Dlaczego?
Żeby z buzi nie śmierdziało. Mm. O, no to takie. Powiedz mi, powiedz mi, szwagier, oni tam w tych Indiach mają renty?
Słucham?
Czy oni tam w tych Indiach mają renty? Dzięki.
Nie mają.
Mm, no, no. Nie wiem, nie wiem, po co tam jedziesz.
Tato, dlaczego ty nas opuszczasz?
Synu, pogubiłem się. Praca w mleczarni przestała mnie satysfakcjonować.
Od kiedy księgowa odeszła. No widzisz, no święta wzruszenia, no to nie trzeb nad jedzeniem. Nie każdy lubi. A powiedz mi, powiedz mi, ciapaty, nie? Bo ty u nas w Rykach w mleczarni pracowałeś, nie? Powiedz mi, co ty tam w tych Indiach będziesz robił?
Będę doił święte krowy.
Czyli księgowa już tam jest.
Zamknij ryj, toksyczna mendo.
O! Gandhi żygnął dobrocią.
Jak ja cię...
Cicha noc, święta noc.
Też dalej nie znam.
Zamknij się! Stefan, przecież dzisiaj jest Wigilia. To jest czas pojednania, zrozumienia, stul mordę i miłości.
Ja chciałem tylko powiedzieć...
Kochanie, ojciec chce zostać Hindusem.
Tato, a nie możesz być Hindusem tutaj?
Niech tatuś sam zdecyduje, gdzie on chce zostać tym Hindusem. Uwalniam cię, Marku. Uwalniam. Ale gdybyś chciał mnie i Wojtusiowi zrobić prezent, to zostań.
Mógłbym zostać, ale pod warunkiem, że twój brat już nigdy więcej do nas nie przyjdzie.
Zgadzam się.
Ale mnie sprytnie z rodziny wypierdolił.
Stefan!
Dobra, rozumiem. Idę w samotności opijać narodziny pana. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, fińsko w drinki lejem. Tak się bawi, tak się bawi skolioza.
Marek.
Ręciści, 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 pięćset plus.
Marek. Mareczku, to jest dla nas najpiękniejszy prezent. Prawda, Wojtuś?
Prawda, ale wolałbym iPhone'a.
Aj, ty, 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 ty.